Alleluja, alleluja, alleluja. Je-
Alleluja, alleluja,
Jezus wziął na siebie nasze słabości i dźwigał nasze choroby. Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Świętej Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus zszedł z góry, postępowali za nim wielkie tłumy. A oto podszedł trędowaty i upadł przed nim, mówiąc: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Jezus wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł: Chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast został oczyszczony z trądu. Jezus powiedział do niego: Uważaj, nie mów o tym nikomu, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż ofiarę, którą przypisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Dobrze, kochani bracia i siostry, drodzy nasi rycerze, dzisiaj Ewangelię, Ewangelię czytamy z świętego Mateusza, ósmy rozdział. To jest akurat te trzy rozdziały, piąty, szósty, siódmy. Jest bardzo ładnie powiedziane o modlitwie. W szóstym rozdziale jest opisany Ojcze Nasz, jak się odmawia. W siódmym jest taka też nauka Pana Jezusa, kiedy On mówi, co chcecie, aby wam ludzie czynili, wy im czyńcie. Tak, piąty rozdział to jest osiem błogosławieństw. I dzisiaj następny, no to jest właśnie to, co Pan Jezus potem po swoich przemówieniach, po swoich naukach, po homiliach, można powiedzieć, pierwsze kazanie na górze, idzie i czyni cuda. I teraz w Ewangelii, tak jak słyszeliśmy ten opis, spotkanie Pana Jezusa z trędowatym, to bym chciał zapytać was, na co byśmy zwrócili uwagę tak od pierwszej myśli. Wyobraźcie sobie, że wy jesteście na misjach, ja was zaprosiłem tam na rekolekcję, na oazę jakieś, na pielgrzymkę i mówię, proszę się podzielić Słowem Bożym. I tak jakby kto czuje, że co by chciał powiedzieć z tej Ewangelii, co taki jest motywem, jakby fundamentem, albo nie wiem, pierwsze co uderza w ucho, w serce. Tak, spotkanie Pana Jezusa z trędowatym, rozmowa, potem uleczenie, tak, no tak śmiało. Jakby ktoś miał taką myśl, bo ja bym chciał po prostu z czegoś tak zacząć od waszego. Tak, przychodzi właśnie tutaj Trędowaty mówi, jeśli chcesz, możesz mnie uzdrowić. Pan Jezus mówi, chcę, bądź oczyszczony. Potem mówi, idź do kapłana, pokaż się, złóż ofiary za, za to, co przypisał Mojżesz. Tak, i właśnie na świadectwo dla nich. Także taka krótka dzisiaj Ewangelia. No, proszę bardzo, kto, przynajmniej ktoś jeden, na co można, proszę bardzo.
Ja, słuchając tej Ewangelii, to odnoszę ją do siebie, że bardzo często człowiek jest takim właśnie trędowatym w swym grzeszeniu, w swym grzechu i bardzo często modlimy się do Pana Boga i w tak, brak nam takiej pokory, że już byśmy chcieli natychmiast, żeby Pan Bóg realizował nasze, naszą modlitwę, nasze życzenia, ale zapominamy o tym, co ten trędowaty powiedział. Jeżeli chcesz, to mnie uzdrów, ale niech się stanie Twoja wola. Pan Bóg wie, kiedy i jak ingerować i kierować naszym życiem. I bardzo często ta modlitwa nie musi być aż taka wylewna, taka długa i taka głośna, ale więcej pokory i zachowaniem tej myśli, że Boże, Ty wiesz, niech się stanie Twoja, a nie moja wola.
Dobrze, to Bóg zapłać za to świadectwo. Kto chce, proszę myśleć dalej, ja tylko to kilka słów jeszcze podpowiem. To jest taka prawda, że my byśmy chcieli, oczywiście kochając Pana Boga, szanując Pana Boga, mając też taki może jakiś respekt, tak, bo to jest Pan Bóg, ale byśmy chcieli tak to wszystko od razu zrobić, od razu załatwić, od razu gdzieś tam wyjaśnić pewne sprawy. I ja wam powiem szczerze, że też no, jako ksiądz, jako wierzący, też na tym się często łapię, że zadaję sobie pytanie, czy te sprawy, nawet parafialne, jakieś tam zakonne sprawy, czy ktoś mnie o coś prosi, czy ja stawiam to pytanie, czy Pan Bóg tego chce? Czy Pan Bóg tego chce? Tak, kiedyś stałem na granicy trzy doby z mamą, potem żeśmy troszkę byli mądrzejsi na drugi raz i nocowaliśmy w naszych znajomych, tylko kolejkę żeśmy trzymali, to było pięć dni, tak? I ja sobie zadawałem też pytanie, czy Pan Bóg chce, abym ja jechał, czy nie? I już księdza nawet zamówiłem, który zamiast mnie pojedzie na rekolekcję. I było to mi tak trudno odpuścić. Ja znam tą parafię, znam księdza, który mnie zaprosił, e, chciałbym też jakoś troszkę zmienić sytuację, akurat taka sytuacja, jaka jest w Ukrainie teraz. I mówię sobie, ale czy tego chce Pan Bóg? I bardzo trudno mi było po prostu z tego zrezygnować. Jak ksiądz, do którego dzwoniłem, powiedział, że daj mi tylko jakiś tam sygnał, że muszę jechać, to wsiadam w samochód i jadę zamiast ciebie. I jak ja mówię, dobre, umówiliśmy się, czekaj na telefon. I zaraz za kilka minut był telefon z urzędu, proszę jechać, jest ksiądz wpisany na listę. Ten. I myśmy czekali właśnie około dziewiątej wieczora, dwudziestej pierwszej z Lwowa żeśmy wyruszyli na granicę, bo już było nazwisko wniesione. I tak czasem człowiek się pyta, nie? Czy Pan Bóg tego chce?
Czy Pan Bóg tego chce? Nawet to nasze spotkanie dzisiaj, tak? Iść, nie iść, zadzwonić, zapytać, a może czas, a może są obowiązki, tak? Czy Bóg tego chce? I myślę sobie, że jeżeli by każdy z ludzi tak pytał Pana Boga, czy to jest Jego wola, no to byśmy świat z głowy na nogi postawili z powrotem. Chociaż to nie świat jest winien, tak? Pan Bóg stworzył świat bardzo piękny i dobry. I teraz to wszystko, co my robimy, czy tego chce Pan Bóg. I powiem, jak tu bracia przyjechali do Ukrainy, wasi bracia, to zawsze mówi, że wy byliście. Nawet ktoś nie był, to w ich trzech osobach to była cała wasza wspólnota rycerzy, bo tak trzeba powiedzieć, bo oni dlatego pojechali, że, że należą do tej wspólnoty, do parafii. I jak y, nasz brat Grzegorz robił przemówienia w różnych kościołach, tak, to powiedział, że umawialiśmy się, planowali, zmieniali daty, ale Bóg chciał, żebyśmy teraz byli. Rzeczywiście był bardzo piękny czas. Akurat ci, którzy mieli się spotkać, byli tam, ci, którzy, którym przydało się to nasze spotkanie, też właśnie byli akurat w tym czasie, a nie gdzieś tam na wyjazdach czy coś. Także czy tego chce Bóg? Tak, to jest jedna rzecz. Dobrze. Co komu jeszcze przyszło na myśl, żeby tak wytłumaczyć? Bo jak zacznę mówić swoje, to będziemy za długo siedzieć.
Ja tak tylko można, bo ja tak powiedziałem, <laughs> na, na początku drogi jestem, to wy, wy jesteście już, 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 już bardzo daleko, ja to dopiero zaczynam dzięki Grzesiowi, który pracuje nade mną już od czterech lat.
No ale proszę bardzo. Da, proszę bardzo. Mhm.
I jak pojechaliśmy pierwszy raz do Obór y, dwa lata temu do Sanktuarium Maryjnego, to jak powiedziałem, y, nie wiem, zakonnik czy ojciec tam w Oborach, czy to byli jacy to...
Mhm.
W każdym bądź razie jak tam była ta cała, cała ceremonia ze, ze
Ale chyba ojciec.
Mhm.
szkaplerzem o, o takim i tak dalej, co mi na szyi wieszał, to jak się zapytał, po co przyjechałem, to po wiarę, no i się tak strasznie cieszył.
Tak.
Dlatego do tej pory odnośnie tych trędowatych, to taki kiedyś, niedawno się byłem trędowaty, ale już troszeczkę jest, jestem już po tej drodze i mam taką osobistą relację z Bogiem, z Chrystusem, z Maryją. Ale nie chodzę na mszę. Grzesiu chciał, żebym był w Rycerzach Kolumba. Powiedziałem, że nie, bo też się na to nie nadaje. W każdym bądź razie odnośnie tych trędowatych to tylko dar, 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 dar yy, wiary. No. To, tak bym poprosił i, i dalej to kontynuował, tą swoją, tą swoją y, drogę. No. No dzięki Grzesiowi oczywiście.
No dzięki Bogu, że Pan Bóg stawia takich ludzi na drodze. Ja wam powiem szczerze.
No na pewno chyba, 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 chyba się cieszy, że w każdym razie ten zakonnik w Oborach się bardzo cieszył, no nie?
Mhm.
No bo, bo oni takich też chcą, no.
No, ale tak powiem wam, ja tu jestem chyba może tam pół roku młodszy od was, to nie będę was uczył, <laughs> nie mądrości, ale e, tak popatrząc bez jakiejś tam książki, podręczników na życie i na sytuację tak, z taką logiką prawidłową, e, nie że fantazja, że jakiś wymysł, tylko tak realnie, no to człowiek ma dwie nogi. I jak robię pierwszy krok, tak jak wyście zrobili, to za wami jeszcze jest drugi krok. Tak? A ten drugi krok to jest taki, że ja się zgadzam, ja szukam wiary, ja idę za Chrystusem, przychodzę do Niego, ta droga mnie prowadzi do Boga, a teraz właśnie e, też to pytanie, e, jak ten trędowaty mówi, jeśli chcesz, a teraz co chcesz? I Pan Jezus mówi jemu drugi krok. Idź, pokaż się. I teraz, e, tak jakby powiedział, no, wy macie imię jak?
Marek.
Marek. I Pan Jezus mówi, Marek, idź do księdza Laurencjusza, czy Huberta, czy e, Juliana i pokaż się.
Przyszedł?
Dlaczego?
No właśnie przyszedłem.
Dlatego, że tak, dlatego, że wy też, każdy tu obecny, każda tutaj siostra też, wy jesteście po to, żeby też mnie wzmacniać w wierze. To działa tak jak dialog. Na przykład słowo, ono musi być w dialogu. I Pan Jezus jest tym dialogiem pomiędzy Ojcem Niebieskim i nami, wierzącymi. I na przykład drugi krok to jest taki, że ja mam pójść i w tym kościele rzeczywiście Pana Jezusa być przydatnym, czyli Jego wola. Nie wiadomo, co Pan Bóg wam na przykład tam przygotował. Ale żeby nie było tak, że my, tak jak tutaj nasz brat powiedział przede mszą, kupili bilet i nie możemy jechać, bo jest jakaś sytuacja, tak? I jest pierwszy krok zrobiony. A teraz co zrobić dalej? Bo rzeczywiście, rzeczywiście trzeba dwa kroki zrobić. Jedna noga i druga. I teraz na przykład, czy ja się przydaję, czy się nie przydaję. Wiecie, było więcej mądrych, sprytniejszych ode mnie i ja nie mówię, że jak to nie jest księdzem, to tam jest gorszy czy coś tam, nie? Ale przecież z klasy mojej było naprawdę wiele chłopaków, którzy by się bardziej przydali na księży i więcej zrobili, bardziej tacy byli, u nas się mówi, kmietliwi, tacy, wiesz, sprytni. Tylko czego Pan Bóg chce, nie? No i teraz będzie chciał rycerzem? Będziecie. Nie będzie chciał, będziecie tam w róży różańcowej czy w czymś innym. Nie tylko nie to, że teraz, Panie Boże, ja jestem, tak? Przyszedłem w gości, ale ciasta nie, nie zjem. Przyszedłem do kościoła, ale nie uklęknę, nie? E, jak to się mówi, uwierzyłem w Pana Boga, ale się nie przeżegnam, nie? Czyli zawsze musi być dwa kroki. I tutaj jest bardzo ważne, to też chciałem przy tej myśli, troszkę ukradliście mi tą myśl moją bardzo dobrze, że wiadomo, wszyscy chodzą do kościoła, to jest normalna rzecz i ja uważam, że e, prawda jest taka, jeżeli ktoś w ogóle tylko chodzi do kościoła na mszę świętą, wystarczy mu do zbawienia. Ale na przykład jeżeli jesteśmy w grupie modlitewnej, formacyjnej, w rycerzach, to nie dlatego, że nam za mało jest nabożeństwa, tylko dlatego, żebyśmy więcej sobie zaczęli uświadamiać i tym żyć. Pan Jezus miał uczniów siedemdziesiąt dwa.
A apostołów dwanaście z nich. To nie znaczy, że apostołowie byli bardziej mądrzejsi i, i lepsi od tamtych. Ale po prostu e, musi być wspólnota, która to bardziej e, prowadzi, bardziej zauważa, bardziej jest wyczulona. I tak jak to też się e, dzieliłem z Grzegorzem za dnia w różnych rozmowach, że teraz on się uważa za brata dla takich ludzi, z którymi wychodząc z kościoła nie mówił szczęść Boże, nie dlatego, że ich nie lubił, tylko nie znał ich. Wychodzisz z kościoła, wychodzi sto dusz, tak? No to wiesz, kto kim pracuje, jak ma na imię, gdzie mieszka? No nie wiesz. Tak? Ale jak jesteś w wspólnocie, o, to już swój. To jeszcze pomóc, zadzwonić, zapytać, a słuchaj, nie było cię, jak się czujesz, to jest już ważniejsze. Tak? Dlatego, że, że czujesz się bardziej swój. Tak? I to jest właśnie drugi krok. I to jest drugi krok. Dobrze, kto by jeszcze chciał tak coś tknąć w Ewangelii? Tak, żebym ja wam nie przeszedł drogi, nie swoimi myślami. Może wy bardziej. To jest też może taka ciekawa rzecz. Pan Jezus mówi do, do tego trędowatego już uzdrowionego: uważaj, nikomu nie mów o tym, tak, ale idź, pokaż się. I na przykład pokazać się, to milcząc gadasz komuś, mówisz. Na przykład mówi tak do, do kogokolwiek, tam nie wiem, do, do brata Bronka, nie? Mówi: Broniu, nie mów, że jesteś rycerzem, ale ubierz się w tą koszulę i idź, niech cię zobaczą. I on nie mówi, a wszyscy wiedzą, o co chodzi. Bo w chrześcijaństwie mowa to jest moja postawa. Tak? To jest moja postawa. I, i też właśnie przypomnę sobie ten moment, myśmy już dzisiaj wspominali, to w domu, jak przyjechaliśmy w niedzielę już po mszach świętych i byliśmy zaproszeni tam w goście do jednej pani takiej Stasi Ptaszyńskiej na urodziny. No i tak, ja zachodzę do pokoju na proboszczwie tam w klasztorku, jeden już rozebrany, po świecku powiem, drugi już tam się rozbiera, rozpina marynarkę, trzeci idzie z wieszakiem, będzie się przebierał, nie? I ja miałem takiego stracha, mówię, no przecież chłopy zmęczeni, tego, nie? Cały dzień, trzy msze, przemówienia, spotkania z ludźmi. Ja mówię, czy byście mogli pójść w ubraniach na goście, nie? I <laughs> zostawiłem zamkniętym drzwi, mówię, niech się tam jak pszczoły pokąsają. Kto wygra, to będzie, nie? Idę, wstawiam wodę, mówię, dobra, może tam herbatka przed wejściem, wyjściem z domu jeszcze. Oglądam się, wszyscy trzech w garniturkach, nie? Z emblemami. I ten, no i chyba Eugeniusz mówi, ale co my tam powiemy? Ja mówię, słuchaj, jesteś ubrany, już nic nie musisz mówić. W ogóle. Słuchajcie, ale jak żeśmy poszli do tej pani, bo myśmy dwa razy byli, poszli, coś zjedli, potem poszli jeszcze do różnych prawosławnych, protestantów, całą kolendę i jeszcze raz żeśmy wrócili na tą samą gościnę. To słuchajcie, ja od kiedy tam jestem, ja się tyle nie nagadałem z panią Stasią, co oni. Polskie i ukraińskie mieszane.
Ja myślałem, że ja nie znam ani polskiego, ani ukraińskiego, bo ja tyle nie umiałem rozmawiać. A przyszli milcząc. Dlaczego? Bo postawa, bo widziano ich w kościele, bo byli przy ołtarzu, bo służyli do mszy, bo byli ubrani, przyszli nic. Szczęść Boże, szczęść Boże, pochwalony, pochwalony, usiedli. Ja mówię, no chyba będę musiał gadać za wszystkich. Słuchajcie, takie miałem wrażenie, że ja za te lata, które jestem na parafii, mniej rozmawiałem z panią Stasiem, co oni. Dlaczego?
Rozwiązały się języki.
Nie, nie, ale dlaczego? Bo to jest mowa mojej postawy. Tak? Mowa mojego sposobu życia. I ja po prostu taką właśnie myśl miałem, żeby to powiedzieć, żeby wszystko, co my robimy, to najpierw się pytamy, czy tego chce Bóg, potem idę, aby dać świadectwo. I trzeci taki punkt, że najpierw zaczynam mówić wszystkim, tylko nie słowami. To tak kiedyś papież Franciszek w jednym kazaniu powiedział, że jeżeli trzeba mówić o Panu Jezusie, to nawet możecie mówić słowami, czyli przedtem ma być co inne. Tak, moja postawa, moja rodzina, mój sposób zachowania, mój ubiór w kościele na przykład. Tak, nawet na rekolekcjach nieraz ludziom mówię, że moje przejście na pasach, a nie poza pasami, na zielone, a nie na czerwone, to też o czym świadczy, chociaż ja w poprzekątnej czasem idę i, i też różne rzeczy są, ale, ale zawsze mówię najpierw życiem. A jeżeli trzeba coś skomentować, to potem kilka słów dodaję. I to jest ważne dla nas, tym bardziej jako rycerzy, tak? Powiedzcie, ktoś mówi, powiedzcie, co to znaczy rycerze Kolumba. Proszę bardzo, zobacz, co my robimy, jak my żyjemy. A jak chcesz, to ja ci skomentuję. Jak masz dwie minuty, to ci jeszcze powiem. Zobacz, Pan Jezus jak mówił, apostolowie szli od Jana Chrzciciela, za nim poszli dwóch apostołów. I, i, i Pan Jezus mówi, ko, czego szukacie, kogo? A on mówi, gdzie mieszkasz? Nie? Chodź, zobacz. Du, dużo z nimi nie mówił. Nie? Potem zostali apostołami już Pana Jezusa. Tak, chodź, zobacz. Po prostu. I to jest bardzo ważne. Dlatego właśnie te trzy rzeczy. Pierwsze, czy Pan Bóg tego chce. Druga rzecz, idę, aby świadczyć. I to nawet od kaplanów. Dlaczego? Bo jeżeli chcę coś zrobić dobrze w rodzinie, w parafii, w, w mieście, w wiosce, no to idę do kaplanów, bo oni też są na to postawieni, żeby podtrzymali i przez swoje błogosławieństwo to prowadzili. A ostatnie, no to wiadomo, zaczynamy mówić milcząc. Tak, zaczynamy mówić, bo naj, najbardziej przenikliwe mówienie, najbardziej głośne mówienie, najbardziej uważne mówienie to jest cisza.
I na przykład jak mówi dziecko, na przykład czy w szkole, czy na katechezie i nie jest taki śmiały, nie ma mocnego głosu, wszyscy cicho, cicho, przepraszam, proszę się zaspokoić, usłyszmy, co on chce powiedzieć, nie? A jak ktoś ma donośny głos, on krzyczy, a jego nikt nie słyszy, bo każdy inny też krzyczy, nie? Jest szum. A jak ktoś mówi ciszej, no to wtedy uwaga, nie? Słuchamy, bo co on ma do powiedzenia. Czyli najgłośniejsza jest cisza, najbardziej przemawia też milczenie. O, i dlatego niech Pan Bóg nam błogosławi, abyśmy w życiu te sprawy tak, a nie inaczej rozumieli, wprowadzali w życie i byli rzeczywiście takimi rycerzami Pana Jezusa, Matki Bożej. Wiedzieli, że my jesteśmy wspólnotą Kościoła i Kościół to my. To się właśnie nazywa Kościół. Tak? I jeżeli by ktokolwiek chciał się spytać, tak mi kiedyś właśnie po waszym spotkaniu, po, już po waszym wyjeździe z Ukrainy, spotkałem się jeszcze raz z panią burmistrz i no, to było to na pogrzebie żołnierza też, nie? I ona się spytała, jak tam nasi bracia dojechali, co tam, jak sprawy, jak tam Kościół, jak ten, jak tam w ogóle ich, ich sytuacja, nie? I ja mówię, pani burmistrz, to wszystko się nazywa Kościół, ja później pani opowiem. No i przy następnej okazji dopiero żeśmy rozmawiali. Po prostu jedno słowo. To wszystko, co pani widziała, to jest Kościół. Proszę sobie wytłumaczyć po swojemu. No i, i dlatego, dlatego to świadectwo jest bardzo ważne, żeby, żeby ludzie wiedzieli i e, sami zaczęli szukać tej odpowiedzi, tak? A my jesteśmy po to, aby im tą odpowiedź dać życiową. Także Bóg zapłać za uwagę.
A może jeszcze ojciec opowie, opowie o tych wspólnocie waszej, tam tych wiar wszystkich wyznań.
Tak, jak najbardziej.
No tych, co jak się spotykacie.
A myślę, czy, czy zrobimy sobie takie jeszcze posiedzenie po mszy?
To tak,
No, no
Nie, nie, bo jaki jest
już po mszy,
dobrze.
plan?
po mszy, tak, tak,
No dobrze, dobrze.
Nie?
No
tak, tak,
Tak?
dobrze, no to dobrze.
tak.
Nie, nie, bo myślę sobie, żebyśmy sobie troszkę takich różnych pytań tam, czy coś zadali, nie?
Tak.
Żeby, żebyście byli tak swobodni, bo zawsze msza, no to tak <laughs> wiadomo, żebyście mieli luźniej, tak?
No.
Może być. Dobrze. Także wy sobie szykujcie myśli, a będziemy dalej się modlić, żebyście nie zapomnieli, o czym mamy mówić. Dobra, to zapraszam teraz do modlitwy wiernych. Kto by miał jeszcze jakąś intencję, komuś przyszło jeszcze na myśl, jakąś prośbę, to zapraszam, aby ją powiedzieć w modlitwie wiernych i na końcu Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.